Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Słuchajcie, w dniu wczorajszym odbył się pogrzeb świętej pamięci sierżanta Mateusza Sitka. Nie muszę chyba przypominać, dla tych, co jeszcze nie wiedzą, sierżant Mateusz Sitek zginął ugodzony ostrzem nabitym na kij przez nielegalnego nachodźcę. Sierżant Mateusz Sitek zginął na posterunku podczas pełnienia służby. Cześć jego pamięci. Ale moi drodzy, co nam pokazuje ta śmierć sierżanta Mateusza Sitka? Pokazuje nam to, że władza w naszym kraju stosuje podwójne standardy. Ponieważ to na wniosek bodnarowskiej prokuratury żołnierze pełniący służbę na pograniczu w naszym kraju są szykanowani i wyciągane są wobec nich konsekwencje w momencie, kiedy zaczynają używać broni w celu odstraszenia agresywnych najeźdźców na nasz kraj. Wiemy doskonale, że żołnierze ci, którzy kilka miesięcy do tyłu wykonali strzały ostrzegawcze lub alarmowe, jak je nazywane są teraz, zostali aresztowani i, tak mówimy wszyscy publicznie, skajdankowani i aresztowani. Otóż banderowska prokuratura, nie, to nie jest przejęzyczenie, banderowska, bo Bodnar ma swoje korzenie ukraińskie. Banderowska prokuratura, szanowni państwo, nożownika, który zaatakował na Marszu Milczenia Roberta Bąkiewicza, ponieważ Robert Bąkiewicz stworzył Marsz Milczenia w intencji świętej pamięci sierżanta Mateusza Sitka. Robert Bąkiewicz został zaatakowany przez nożownika i banderowska prokuratura wypuściła go na wolność, nie informując nawet Roberta Bąkiewicza, że go zwalnia, tego agresywnego nożownika. Mało tego, ten agresywny nożownik to nie jest przypadkowa osoba, to recydywista Damian G., który już wcześniej był skazywany za przestępstwa przeciwko zdrowiu i życiu.
Ale to jeszcze nie wszystko. W dniu pogrzebu sierżanta Mateusza Sitka Telewizja Polska ogłosiła, że Barbarę Kurdej-Szatan przyjmują z powrotem do telewizji i będzie prowadziła swój program. Szanowni moi drodzy, gdyby nie chcieli, żeby to było bezczelne i taki po prostu, jak to powiedzieć, naplucie w twarz tym wszystkim, którzy wspierają naszych żołnierzy i pograniczników, i naplucie w twarz rodzinie sierżanta Sitka, jak również naplucie w twarz jego kolegom, to by tego głośno nie mówili, prawda? Po cichu by jej dali przydział i tyle. Natomiast tutaj zrobili to z rozgłosem. To pokazuje, że ta władza, nowa władza, uśmiechnięta, drwi. To jest uśmiech, ale szyderczy, moi drodzy. Tak to widzę. Tak samo jak wypuszczenie tego nożownika, który zaatakował Roberta Bąkiewicza. I to nie jest istotne, czy ja Roberta Bąkiewicza lubię, czy nie lubię, bo to nie w tym jest rzecz. Szanowni Państwo, jeżeli na przykład nie jesteście wyznawcą Koalicji Obywatelskiej lub Lewicy, do której jeszcze dzisiaj wrócimy, to mogą wam skakać po głowie, mogą gwałcić wasze córki, mogą wam grabić mieszkanie i prokuratura nie będzie widzieć w tym problemu, bo to jest uśmiechnięta władza. Sierżant Sitek zginął na posterunku, broniąc Polski przed nachodźcami z krajów niekoniecznie nam przyjaznych. Tak, moi drodzy, ale ja sobie zrobiłem taki research, kto tak naprawdę za pewnymi tematami stoi i to wam za chwilę opowiem. Otóż generalnie tutaj, tak, ja sobie zerkam do ściągi, ta, można powiedzieć, dzicz, która przychodzi do nas, jest tu wprowadzana nielegalnie, bo powtarzałem, powtarzam i powtarzał to będę. Jeżeli jesteś uchodźcą wojennym, no to idziesz do pierwszego kraju, który nie ma wojny. Natomiast jest sytuacja taka, jeżeli jesteś imigrantem, to idziesz na punkt graniczny i tam składasz swoje dokumenty. Do tego też również dzisiaj dojdziemy. Ale moi drodzy, ja sobie tu zacząłem robić taki research, kto stoi tak naprawdę za tym wszystkim. Otóż słyszeliście niejednokrotnie o czymś takim jak Grupa Granica. Tak, Grupa Granica to są tak zwani aktywiści, wolontariusze i te różne takie pierdy. Ani to są aktywiści, ani wolontariusze. Może to są jacyś, jest tam kilka osób, znikomy procent. Reszta są to, jak to powiedzieć, zawodowi podżegacze.
Moi drodzy, Grupa Granica powstała, ja sobie tu zerknę do ściągi, bo mam spisane, 11 lutego 2015 roku. W Niemczech grupa pod nazwą Refugees Welcome powstała 9 lutego 2015 roku. W kwietniu Angela Merkel ogłosiła Refugees Welcome. Przypadek? Nie, moi drodzy, tutaj nie ma przypadków. I teraz ciekawostka. Grupa Granica działająca na terenie Polski jest finansowana z różnych dotacji i ze zrzutek. Generalnie większość tych zrzutek i dotacji jest sponsorowana przez firmy, no ciekawe, że się nie zdziwicie, z Niemiec, jak również dotacje z Fundacji Batorego. No taka sytuacja. Ale to jeszcze jest nie wszystko, bo jak to działa? Otóż wyobraźcie sobie, że tak, ja to sprawdziłem dosyć, dosyć, dosyć szczegółowo. Wyobraźcie sobie, że taka osoba, która opłaci pośrednikowi, że chce znaleźć się w Europie, z automatu dostaje numer telefonu, dostaje koordynatu punktu, gdzie ma się stawić, znaleźć w Polsce i w momencie, kiedy będzie się pojawiać na tym punkcie, wysyła tak zwaną pineskę, czy jak, ja nie wiem, jak to działa w każdym razie. Oni mówią cały czas o jakiejś pinesce, ja to nazywam koordynaty, czyli pozycja. I generalnie zanim patrol się pojawi, to tam już są aktywiści z kwitami, bo od tego zaczynają, żeby dany uchodźca podpisał kwity, że jest pod opieką prawną takiej, a nie innej firmy. Powiem tak, z bezpieczeństwa procesowego nie mogę jeszcze podać nazw tych firm, ale to jest na przykład coś w stylu Jan Kowalski i wspólnicy, Jan Wiśniewski i wspólnicy. Wiecie, o co chodzi. Firmy te reklamują się, że załatwiają stałą kartę pobytu, opiekę prawną, mają tłumaczy z języka arabskiego, tak, moi drodzy, i z różnych takich innych egzotycznych języków. I aktywiści ci działają na ich zlecenie. Ja to kiedyś tłumaczyłem, bo z automatu, jeżeli taka firma oświadczy, że zajmuje się opieką prawną takiego pacjenta, wysyłają to do Unii Europejskiej, do tego biura, którym się zajmuje właśnie ta Ila Jowowicz i stamtąd pompują sobie pieniążki. Tak to wygląda, bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze.
I tutaj tak naprawdę rola tych aktywistów się kończy, bo z tą pomocą to oni niewiele mają wspólnego. Głównie chodzi o to, żeby, jak to się mówi popularnie, złapać żywca za łeb, żeby tylko kwity podpisał i reszta już jest poza nimi. Dlatego też ci, którzy są na tej granicy, tak się burzą i buntują, bo o tym media nie mówią, że oni twierdzą, że oni to mają wszystko legalnie załatwione, jak nic nie mają legalnie załatwionego i dlatego są takie agresywne sytuacje. Ale to jeszcze jest nie wszystko, bo tutaj cały czas jest pompowany temat Polska-Białoruś, Polska-Białoruś, a zapomnieliśmy o granicy zachodniej. U nas się pograniczników o pushbacki sądzi, aresztuje i tak dalej. Ci celebryci robią taki hejt, a ze strony niemieckiej codziennie po kilkaset osób jest przywożonych i okazuje się, że oni w życiu w Polsce nie byli, natomiast byli w Holandii, w Belgii, wylądowali w Niemczech, nawet z Austrii i są wpompowywani do Polski. I ekipa Gauleitera Tuska nic z tym nie robi, bo ma z tym nic nie robić. Otóż, moi drodzy, ja wczoraj również też powiedziałem o tej ustawie, gdzie Tusk chce wyprowadzać wojsko na ulicę, bo są takie głosy, chodzą, że mają wyłapywać Ukraińców, ale to może być jeszcze inna przyczyna, bo to jest tylko tak naprawdę teoria, można to jako plotkę potraktować, bo to jest źródło niepotwierdzone. Znaczy inaczej, ja wiem, kto to powiedział, ale potwierdzenia jeszcze tego nie ma. Wiecie, o co chodzi, na kwicie, żeby to można było gdzieś przedstawić. Natomiast przyszła mi jeszcze druga myśl do głowy. W obecnej sytuacji koalicja to jest wydmuszka. Chodzą już głosy w PSL-u, że oni w koalicji nie chcą być. Część ludzi z trzeciej drogi też już nie chce być, nie chcą popierać już Hołowni tej głupoty. A wiecie, że ten rząd trzyma się tylko na koalicji. No właśnie. Więcej wam nie trzeba tłumaczyć, jesteśmy ludźmi inteligentnymi. Ale wracamy do granicy, bo głównie dzisiejszy odcinek o tym będzie mówił. Otóż słuchajcie, tu jest cały czas temat tej polsko-białoruskiej granicy. I oczywiście aktywiści i różnego rodzaju aktywiszcza, czyli z tej lewej strony, tłumaczą, że wszyscy ludzie mają wszystkie równe prawa i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście pan Szczerba w tym wtóruje i przewodniczy. I nagle się okazuje, że na komisji śledczej, tak, której przewodniczy pan Szczerba, zaczyna się afera, bo pan Szczerba podnosi jako zarzut, słuchajcie, jako zarzut, że do Polski wpuszczono kilka tysięcy Białorusinów i Rosjan. Ale wiecie, jak ich wpuszczono? Oni otrzymali wizy, ergo, czyli musieli zgłosić się na granicę lub do konsula i tamte wizy zostały im po prostu przyznane.
No tak. Ludzie z naszego tak naprawdę kręgu kulturowego, z cywilizacji łacińskiej. I tu jest problem, bo oni są z Białorusi albo z Rosji. Ale co ciekawe, pan Szczerba również zabiegał, żeby przyznać wizy humanitarne dla obywateli Rosji, przepraszam, Białorusi, tylko ci obywatele to byli obywatele, którzy pluli na prezydenta Łukaszenkę, no i ścigały ich służby. I oczywiście on tam opowiada, że reżim Łukaszenki i że tortury mogłyby ich spotkać, tak? No i że on był w tym więzieniu w Mińsku. Ja sobie myślę, powinien już był tam zostać. Wiecie, Szczerba też się wpisuje w pompowanie tej wojennej atmosfery. Takie jest moje zdanie. Zresztą on cały czas jest takim, można powiedzieć, ikoną mętnej wody. Tak bym to ujął, bo inaczej tego sobie nie mogę wyobrazić. Ale co do Szczerby. Jak jest po niemiecku Szczerba? Lücke. I powiem wam, to mi coś zaświtało w głowie. Ja wam coś pokażę. Wiecie, kto to jest? To jest Heinrich Himmler, Reichsführer III Rzeszy, naczelny dowódca SS i policji. A wiecie, jakie miał przezwisko wśród podwładnych? Pewnie już się domyślacie. Tak, Lücke, Szczerba. Dlatego Heinrich Himmler nigdy się na zdjęciach nie uśmiechał, bo miał na tym punkcie obsesję. Jest tylko tak naprawdę jedno prywatne zdjęcie, na którym dość niewyraźnie to widać, ale on też próbuje to maskować. Panu Szczerbie wydaje się, że on jest również takim Reichsführerem, ewentualnie generałem policji, ponieważ zaangażował setki policjantów, żeby ścigały Daniela Obajtka, który nie ma żadnych zarzutów postawionych, ani żaden prokurator nie wystąpił o ściganie Daniela Obajtka. Na wniosek Michała Szczerby ta policja została uruchomiona. Czyli takie, on będzie doskonale wiedział, o co chodzi, jak to ogląda, albo mu ktoś pokaże. Panie Szczerba, to są takie metody SD. Pan wie, co to jest Geheimdienst. No, oczywiście to jest pana język, pana ziomków, tak się wyrażę. Tylko wie pan co, panie Szczerba?
Nawet fryzury macie podobne i okulary również. Natomiast proszę zapoznać się z życiorysem Himmlera. Himmler był takim odważny, że jak przyszło do odpowiedzialności za swoje czyny, to popełnił samobójstwo. Moi drodzy, ale to nie tylko Szczerba, ale również Hołownia dołożył do pieca, że stało się to, co się stało. Pamiętacie, jak to Hołownia w Sejmie w okresie przedświątecznym przyjmował nielegalnych uchodźców? Jaki to był sygnał? Że jest legitymizacja tego zjawiska. A dlaczego pan Szczerba na przykład nie zaprosił strażników granicznych, nie zaprosił żołnierzy, którzy tam są, nie podziękował im za ich trudną służbę? Nie, moi drodzy, to niedobra jest. Najważniejsze, żeby Polska była świecka. I jak stał przy tej Hanuce, to mówił: jedna świecka, druga świecka, trzecia świecka. A pamiętacie panią Ochojską? Taką działaczkę humanitarną, która to twierdziła, że lasy państwowe angażują leśników i myśliwych, żeby przyjeżdżali na Podlasie i w okolicach granicy kopali groby i brali udział w tym procederze morderstwa i zatajania zbrodni? Oczywiście, że pamiętacie. I lasy państwowe wystąpiły z wnioskiem do sądu. Tylko wiecie co? Nagle niedawno, po cichaczu, pod wpływem rządów uśmiechniętej Polski, lasy państwowe musiały wycofać ten wniosek. No cóż, uśmiechnięta Polska po całości. Moi drodzy, ale to jeszcze nie wszystko na temat uśmiechniętej Polski, bo nie dalej jak wczoraj w Sejmie został wrzucony do czytania projekt ustawy o wyborach korespondencyjnych. Tak, moi drodzy, uśmiechnięta Polska chce wprowadzić wybory korespondencyjne. Przypomnijcie mi, czy nie o tym jest komisja śledcza, gdzie pani Filiks tak gardłuje, zadając najpierw pytanie, sama sobie odpowiada, a następnie wyzywa świadka, że jej nie udzielił odpowiedzi. Tak, o tym jest ta komisja właśnie. A tutaj uśmiechnięta wychodzi i składa wniosek o ustawę o wyborach korespondencyjnych. Moi drodzy, przecież to jest ewidentnie widać, że ten rząd jest tak nieudolny, że aż w oczy szczypie. Tak to się mówi w moich stronach, skąd pochodzę. Szanowni, Ten rząd jest antypolski i nie ogarnia. I to widać. Musimy się temu złu przeciwstawić. Jeżeli nie możecie się przeciwstawić fizycznie, nie możecie być na jakichś demonstracjach czy gdzieś się uaktywnić, wystarczy, że będziecie to mówić głośno. W rozmowach z różnymi osobami, z bliskimi. Przekonywać tych, którzy są jeszcze nieprzekonani, że to, co robi ten rząd, to jest złe i antypolskie. Bo jeżeli nie będziecie się temu przeciwstawiać, to niestety będziecie winni tego antypolonizmu i tego zła, tak samo jak i oni. Ale moi drodzy, z tą granicą to wcale się nie skończyło. Pokażę wam tutaj materiał z arabskiego TikToka. Tutaj na tym filmie, moi drodzy, muzyka jest wyciszona, bo oczywiście przecież YouTube wiadomo, ale zwróćcie uwagę, no ja nie mogłem namierzyć tych tablic tak dokładnie, ale zwróćcie uwagę na twarz tego gościa, który ich tam woła. Może uda się go namierzyć gdzieś w social mediach. Postarajcie się. Moi drodzy, ale nie byłbym sobą, jakbym jeszcze nie dowalił w piec Ukrainie. Otóż w tej chwili na waszym ekranie to jest gwiazda Majdanu ukraińskiego tak naprawdę, Szura Riazancewa. Miała kryptonim Jałta. Otóż, no jak to mówią bracia Rosjanie, taka szliucha. Któregoś dnia w grudniu 2022 na jej Instagramie wyśmiewała się i powiedziała, że jedzie zdobywać Krym i wyzwalać Krym. No cóż, już jej nie ma. Ale wiecie, o co chodzi? Ją nie zabili Rosjanie. Zabili ją jej koledzy z jej oddziału, bo nie chciała ich obsłużyć. No, Ukraina to stan umysłu. Szanowni Państwo, odcinek nie mógłby się zakończyć bez suchara. Otóż wszyscy kandydaci do stanowisk politycznych obiecują, że zależy im na dobrach wyborców. I wiecie co? Wszyscy wyborcy zaczęli ukrywać swoje dobra. I tym sucharem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Oczywiście komu się podobało, niech zostawi kciuka. Pamiętajcie o subskrypcji. A jak będzie dzwoneczek, to kliknijcie sobie, żeby was coś nie ominęło. Oczywiście dzisiaj jingle również pojawią się na temat naszych live'ów. Za dziś dziękuję, dobrego dnia życzę, trzymajcie się, hej!